Ty jesz? No to posłuchaj mnie w takim razie. Natalia, nie wiem, o co jesteś obrażona, dlatego chcę z tobą porozmawiać. Zrozum to, że ja nie wiem, nie będę mogła iść do szkoły, jeśli będę chora. Po pierwsze. Po drugie, bardzo chcę iść na tą lekcję, bo zależy mi na tej ocenie i na tej głupiej pracy na geografię. Nie wiem, o co się fochasz i czemu taka jesteś, tak się zachowujesz jak jeszcze nigdy. <coughs> Ale zrozum to, że ja nad tym nie decyduję, czy idę do szkoły, czy nie. Zużyłam chyba z 15 par chusteczek. Pełno, pełno leży tutaj chusteczek. Jestem chora i nie wyobrażam sobie, jak będzie na geografii, jeżeli będę w takim stanie, jak teraz jestem jutro. Szła do szkoły. No bo wtedy będę cały czas kaszleć i katar mieć. W ogóle głowa mnie boli, prawie gorączkę miałam. Dla ciebie to jest taka mała choroba, bo tylko chodzi ci o to, żeby zgarnąć ocenę na geografii. Nie wiem, dlaczego się tak zachowujesz, bo nigdy nie znałam cię z takiej strony. <coughs> Jeszcze nigdy nie wiedziałam, że taka jesteś, bo nie byłaś taka przy mnie. Że się dziwnie zachowujesz. Mam nadzieję, że to obejrzysz chociaż i nie wiem, pogadasz ze mną jakoś. Telefon. Czemu w ogóle rozłączałaś się, kiedy do ciebie dzwoniłam, co? Nie wiem. Dziwnie się zachowujesz bardzo. Chcę zrobić to, ale nie wiem, czy jutro będę. Będę wiedzieć dopiero wieczorem pewnie, jak moja mama wróci. Jak będę się, zależy, jak będę się czuła rano. I od tego, czy ktoś mnie zawiezie. No i chyba tyle. Jutro wieczorem ci napiszę SMS-a, czy będę, czy nie. A w ogóle dlaczego chcesz zrobić tą pracę sama? Zależy, czemu nie możemy zrobić tego za tydzień we wtorek, co? Proszę, odpisz albo zadzwoń do mnie. Zależy mi na tej rozmowie.